Never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Dzień dobry moi drodzy, z powrotem na budowie. Jak możecie zobaczyć, nasza pompa ciepła odpalona, ponieważ mamy weekend i troszeczkę przesuszamy sobie nasze pomieszczenia. Chłopaki co zrobili? Zrobili newralgiczne miejsca, czyli tutaj przy naszym ogrzewaniu te tynki były robione po to, żeby można było potem wstawić sobie tą kozę, żeby to sobie dalej przesuszało. Dobry patent właśnie jest zastosowanie sobie wiatraczka, żeby to powietrze sobie bujnęło. Więc tynki tak wyglądają. Tak jak wcześniej wspominałem na filmie, tutaj ten narożnik został wzmocniony siatką, czyli całe połączenie tego keramzyto-betonowego pustaka, jak i ściany jest zazbrojone siatką. Ja wiem, że tutaj jest ryzyko, że to może sobie pęknąć, ale to było świadome ryzyko, świadoma decyzja podjęta, ponieważ no tutaj w przyszłości będzie i tak, i tak zabudowa kominka. I co mogę powiedzieć? Jesteśmy na półmetku, ponieważ chłopaki robią w dwie osoby, bo pomocnicy im się wysypali, mamy taki okres chorobowy, więc no to jest siła wyższa, nic nie zależy od nich i robią w dwójkę. Jak możecie zobaczyć, połowa korytarza też już została zaciągnięta i zatarta na gotowo. I muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo dobrze. W swojej karierze widziałem różne tynki, niektóre można śmiało powiedzieć, że wyglądały, jakby były zatarte drzwiami od stodoły. Natomiast tutaj jest ładnie, ponieważ chłopaki zacierają to elektrycznie. To znaczy nie mają tych styropianowych pacek, którymi sobie ciągle trą i tak dalej, tylko chodźcie dalej. Mają Mają taką maszynę. Nie wiem, jak to się nazywa. Rokomat. Już wiem, jak to się nazywa. Czyli jest to rokomat. Jest to maszyna, która wygląda jak szlifierka kątowa. Ma tutaj taki przedłużkę i tutaj taki talerz. I to się chyba podłącza do paska. No i wiecie, jak żyrafą. Trzemy, trzemy, trzemy i z tego, co widzę i co rozmawiałem z chłopakami, mają na tą maszynę różne pady. Jakieś gąbki, jakieś płyty filcowe i płyty styropianowe. Prawdopodobnie można tu użyć też jakichś papierów ściernych, ale ja w temacie nie jestem biegły i tylko tak domniemam, ponieważ więcej mam wspólnego z gipsami niż z tynkami. Także tak to wygląda. Maszyna podobno robi dobrą robotę, że te ściany wyglądają, jak możecie sami zobaczyć. Połowa naszego salonu czeka na tynki, które będą rzucane teraz w środku tygodnia, ponieważ zostały największe metry zostawione na koniec. Wiadomo, zakamarki robi się najwolniej, no bo nie ma się jak ruszyć, ograniczone ruchy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast metry, chłopaki wejdą, psiukną, psiukną, zatrą, zatrą i będzie elegancko. Zapraszam dalej, idziemy na inspekcję następnych pokoi. Przejdźmy do spiżarni. Wiem, że mało co widać, ponieważ jest tu ciemno, mało miejsca i dwie osoby z lampą się nie zmieszczą. Został jeszcze do obrobienia w tynku komin, narożnik. Myślę, że to chyba tak celowo jest zrobione, że najpierw dwie ściany po boku, a potem jak już sobie zastygną, komin, żeby ich po prostu nie drapać. No ale jak możecie zobaczyć, ściany zostały wytynkowane. Kotłownia, nie kotłownia, tylko spiżarnia nie jest wielkich rozmiarów, ale na słoiki jak najbardziej się przyda. Także spiżarenka jest zrobiona, co mnie bardzo cieszy. Będzie można już niedługo wrzucać weki. Przejdźmy dalej. Znajdujemy się w dużej sypialni, czyli master bedroom. Jak możecie zauważyć, tu też tynki zostały już wykonane. Te nasze łoczka, które będą służyć do sterowania światłem, są na swoim miejscu i tutaj się udało tak wycyrklować z tynkiem i z głębokościami tych puszek, że no w zasadzie jest wszystko ok. Widzę, że jakby dużych problemów tutaj nie było. Natomiast to, co chcę wam pokazać najbardziej, to jest ta ściana, czyli ściana z tych obrzynków, z tych połówek solbetów, która była tutaj umurowana. Z drugiej strony było równo, z tej strony mieliśmy ściankę wspinaczkową. Mogliśmy śmiało się sprawdzać w podejmowaniu wyzwań, w chodzeniu na ścianę. I jak możecie zobaczyć, no wyszło im to elegancko. Dla potwierdzenia przykładam poziomicę i myślę, że 100-złotowego banknotu byśmy tu nie przepchnęli.
Także no, to jest dowód na to, że jednak chłopaki wiedzą, co robią i się starają. Starają się dlatego, bo ich prosiłem o to, żeby się postarali. <laughs> I taka ciekawostka, mogę wam pokazać, jaki jest patent na to, żeby te nasze puszki elektryczne sobie znaleźć w tynku. Jak możecie zobaczyć, te farfocelki sobie wystają, czyli wiemy, że w tym miejscu mniej więcej znajduje się nasza puszka. Nic prostszego, tylko wziąć sobie młotek albo jakiś śrubokręt, trochę poobkuwać i wbić to do środka. I mamy puszkę odkutą. To sobie możemy wyciągnąć i wszystko wygląda schludnie i elegancko. Następny pokój, w którym się znajdujemy, to jest biuro. Biuro także zostało położone, znaczy wykonane w tynku. Też to wygląda elegancko i to było pomieszczenie, które było robione pierwsze w tym domu, dlatego te tynki już są takie siwe, nie są aż takie, widać, że nie są aż takie mokre. Ładnie to sobie zdążyło podosychać, więc jest fajnie. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj już zostało wszystko obczyszczone przy tej naszej papie, przy naszych przewodach. No i ważne jest to, żeby te peszle no, nie były pouszkadzane, ponieważ no, to jest dosyć krucha instalacja. Taki przewodzik, jakby sobie takim skrobakiem dziabnąć, no to już potem po położeniu całej tej podłogi szukaj wiatru w polu, gdzie mamy przebicie. Także no to jest dosyć istotne, żeby to zostało obczyszczone z głową. I w przedpokoju, jak możecie zobaczyć, jest nasz wąż boa, czyli <laughs> jest to główny ciąg przewodów elektrycznych, które ciągną się przez całe pomieszczenie, przez cały dom. Powiem tak, ja tutaj to poobczyszczałem i poobwijałem, bo tak, ta ściana jest zrobiona na gotowo, już tu nie będzie nic tarte, sypane. Natomiast żeby w momencie, kiedy będą ścianę naprzeciwko robić, żeby tam już się nie skupiać, nie czyścić tego, nie tracić na to zbytnio czasu, to już zawczasu żeśmy sobie to obczyścili. No można byłoby to zrobić przed tym całym procesem zacierania, natomiast wiecie, no jeżeli ekipa pracuje w dwie osoby, zależy im na tym, żeby robić metry, a nie obwijać moje kable i je zabezpieczać, nie? Choć <laughs> tak powinno być. Chodźcie dalej. W zasadzie tutaj się nic nie zmieniło. Cały czas mamy rzucony szpryc, mamy folię, która jeszcze nie opadła. I muszę wam powiedzieć, że położenie tej folii na suficie to naprawdę jest rewelacyjny pomysł z tego powodu, że rzeczywiście mamy czystą więźbę dachową. Tutaj akurat tego szprycu dużo nie poszło. Natomiast tutaj w przedpokoju, jak sobie zerkniemy, możemy zobaczyć, że przy nakładaniu tej docelowej warstwy, no jednak trochę tego cementu tam na ten sufit idzie.
Zatrzymało się to na suficie, to wysycha i powolutku sobie opada jak cementowe płatki śniegu, więc możemy się poczuć jak podczas świąt. Ktoś w komentarzach pytał się, czy zbytnio woda nie będzie się gromadzić na tej folii. Wiecie co? No gromadzi się ta woda. Co jakiś czas widzę, że sobie pokapuje z tej folii, natomiast wystarczy palić w piecu i co jakiś czas otworzyć sobie okno na przestrzał i to przewiać. Nie ma takiej tragedii, że te ściany są mokre, że są poulewane. Naprawdę ten tynk był rzucany 2 dni temu, jest już twardy. Wiadomo, że można go zarysować paznokciem i tak dalej, jak mocniej przyciśniemy, ale generalnie no, jest ok. Nie są poulewane, na pewno cyrkulacja tego powietrza i jakaś tam wentylacja jest, nie jest to ograniczone, bo <laughs> jak możecie zobaczyć w tym pokoju, czyli małej sypialni, gdzieniegdzie taśma puściła, zrobiąc nam komin wentylacyjny, więc natura sama sobie poradziła. Jesteśmy... Co to jest za pokój? Jest, nie. Jesteśmy w pokoju gościnnym i pokój gościnny też jest pozacierany. Generalnie ta kolorystyka tych tynków jest taka, że no wiadomo, jak oni zacieraczką sobie tutaj jechali, no to mleczko wyszło na wierzch, gdzie niegdzie jest bardziej biała, gdzie indziej jest bardziej szara. Jest to naturalny proces w wysychaniu cementu, więc nie bójcie się, że to jest coś źle zrobione. Tak po prostu ma być. Najważniejsze w naszych tynkach jest to, żeby takie miejsca jak narożniki, ościeża drzwiowe były wykonane w jednej płaszczyźnie. W momencie, kiedy dojdzie nam tutaj nasza opaska, no żeby się nie okazało, że na dole dolega, a na górze mamy centymetr luzu i trzeba będzie wszystko kitować akrylem. Ma być po prostu równo. Łazienki są jeszcze nieruszone, geberity zostały obfoliowane, także czekają na swoją kolej i myślę, że to będą pierwsze pomieszczenia, które zostaną ruszone na początku przyszłego tygodnia. Istotna sprawa, żeby tynkarze przyłożyli się do tego, żeby nasze łazienki zostały no, możliwie wykonane w kącie, dlatego że tu będą płytki i jeżeli mielibyśmy tutaj jakieś krzywizny na płytkach, to wyjdzie. Tak samo w narożnikach, gdzie będzie brodzik, nasza kabina jest zrobiona w fabryce i te kąty są tam zachowane. Natomiast no, jeżeli tutaj mielibyśmy coś nie tak, no to trzeba byłoby kombinować. Lepiej, żeby było to zrobione. Łazienka nieduża, ale w zupełności wystarcza. Pamiętajcie, że im mniejsza łazienka, tym mniej wydamy na wykończenie. Także nie róbmy sobie żadnych salonów kąpielowych, lepiej kupić sobie karnet i iść na basen. Więc połowa prac tynkarskich za nami, połowa przed nami. Mam nadzieję, że te metry pozwolą na to, żeby prace przebiegły szybciej niż do tej pory i powiedzmy do końca przyszłego tygodnia, żebyśmy my mogli tutaj wejść i prężnie zacząć działać z hydrauliką. Dostałem już projekt ogrzewania podłogowego, także całe zestawienie materiałów już mam. Będę musiał w tym tygodniu pojechać do hurtowni hydraulicznej, pokupować całe niezbędne sprzęty. Jeżeli mógłbym prosić od Was jakieś namiary w województwie łódzkim na dobrą hurtownię hydrauliczną, to bardzo proszę, ponieważ czeka mnie spory wydatek i spore zakupy, więc po co przepłacać, jak możecie podać jakiś lepiej zorganizowany skład budowlany. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję serdecznie, że byliście na tej przechadzce po mieszkaniu. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
A w łazienkach kładzie się gładź?
No, w zależności jakie chcesz mieć wykonanie.
A my będziemy mieć gładź?
Nie wiem, może.
A można później kąty uratować gładzią?
Nie. <laughs> Gładź, kurwa, służy do gładzenia, a nie do wyrównywania.
Dobrze, dziękuję.